Dzisiaj przygotowałem dla Was zestawienie ośmiu seriali, które według mnie warto nadrobić w te wakacje. Starałem się wybrać takie tytuły, które nie są powszechnie jakoś mocno znane, albo takie, o których pewnie słyszeliście, ale może jeszcze się za nie nie zabraliście. A no i nie jest to odcinek sponsorowany w żadnym wypadku, chociaż mógłby być. Zapraszam do oglądania. What We Do in the Shadows, czyli serial, który odkryłem stosunkowo niedawno. Co jest o tyle dziwne, że sposób i technika użyta przy jego nagrywaniu jest moją ulubioną w ramach seriali komediowych. Chodzi tutaj konkretniej o gatunek mockumentary, czyli coś, co na pierwszy rzut oka przypomina dokument przeprowadzany w prawdziwym życiu i chyba to pełni tutaj najważniejszą funkcję. Oczywiście razem ze świetnie dobraną obsadą w serialach tego typu. Tak jak w The Office mieliśmy akcję osadzoną w firmie papierniczej, w Parks and Rec w Wydziale Parków i Rekreacji, tak tutaj mamy do czynienia z grupą wampirów, która usiłuje żyć swoim życiem w dwudziestym pierwszym wieku. I spokojnie, spokojnie, obiecuję wam, nikomu nie świeci się tutaj klata, a aktorzy mają szeroki wachlarz emocji do pokazania na twarzy. Tak jak tematyka wampirów, jak już pewnie wiecie, nie jest czymś, na co czekam, tak tutaj każdy element zgrał się świetnie. Co prawda, tak samo jak w wymienionych przed chwilą serialach, tak i ten trochę się rozkręca, ale drugi sezon poziomem, myślę, już spokojnie dorównuje do Parków i The Office. Humor siada praktycznie zawsze, historia jest ciekawa, postacie dobrze odegrane i dobrze rozwijane. Więcej już wam nie mówię, sprawdźcie sami na H B O Go, gdzie aktualnie można oglądać serial. Undone. Lubię seriale na swój sposób dziwne, seriale sci fi, a co za tym idzie, dziwne seriale sci fi chłonę, jak tylko się pojawią. Problem w tym, że jest ich strasznie mało, jednak od czasu do czasu znajdziemy jakąś perełkę. Miłość, Śmierć i Roboty był idealnym animowanym przykładem na to, że da się to zrobić także w tej formie. Undone jest kolejnym z takich przykładów, z tym, że tutaj mamy osiem animowanych odcinków pierwszego sezonu w specyficznym stylu. Z tego co kojarzę, całość została najpierw nagrana z prawdziwymi aktorami, później została zanimowana klatka po klatce, co daje nam oryginalny, rzadko spotykany efekt, do którego wbrew pozorom szybko idzie się przyzwyczaić. Póki co pierwszy sezon można przyrównać do wydłużonego odcinka Black Mirror albo właśnie Miłość, Śmierć i Roboty. Myślę, że akurat ta pozycja jest mało znana, a obowiązkowa dla wszystkich, którzy lubią produkcje, przy których trzeba trochę pomyśleć. Undone znajdziecie na Amazon Prime.
The Boys. Fakt, pierwszy sezon Daredevila był świetny i idealny, jednak jeżeli miałbym wybierać, to właśnie The Boys są moim ulubionym serialem superbohaterskim. Widzimy tutaj coś, co poniekąd próbował zrobić Zack Snyder, czyli sytuację, w której ci właśnie superbohaterowie nie są tak idealnymi postaciami, jak można to sobie wyobrażać. Czyli sytuację, która najpewniej wydarzyłaby się w naszym świecie, gdyby pojawili się w nim ludzie z nadludzkimi umiejętnościami. Mamy tutaj wykorzystywanie swojej pozycji, tworzenie biznesu wokół swojej postaci, tuszowanie morderstw oraz naszą tytułową grupę, która próbuje stawić czoła współczesnym bogom. Jest krwawo, brutalnie i niemarvelowo, dlatego polecam w ramach urozmaicenia. The Boys znajdziecie również na Amazonie. Better Call Saul. Kto wie, może w tym wypadku mieliście tak samo jak ja. Czyli mega spodobał się wam Breaking Bad, ale jakoś, no, nie mogliście się przemóc, żeby odpalić Better Call Saul. Także teraz mogę wam śmiało powiedzieć, że jak najbardziej warto. Powiem więcej, serial ten nie tylko dorównuje bardzo często do pierwowzoru, ale czasami chyba nawet radzi sobie lepiej w wielu aspektach. Nie jest to spin-off robiony w ramach odgrzewanego kotleta, a pełnoprawna produkcja z równie barwnymi i ciekawymi postaciami, wątkami i twistami. Tym razem jednak nie skupia się on na Jessie i Walterze, a tytułowym Saulu, który był ich prawnikiem. Pierwsze dwa sezony są dość mocno prawnicze, jednak im dalej zajdziemy, tym więcej znajdziemy tematyki kartelu, walk wysoko postawionych postaci, porwań i wszystkiego tego, za co kochaliśmy Breaking Bad. Serial dostępny jest obecnie na Netflixie. Russian Doll. Ten serial oglądałem stosunkowo dawno temu, jednak myślę, że pasuje idealnie do dzisiejszej listy. Jest to jeden z tych, który przy odrobinie wolnego czasu i kawy pod ręką możecie wchłonąć na jednym posiedzeniu. Mamy tutaj historię opowiedzianą na bazie Dnia Świstaka, gdzie obserwujemy historię jednej bohaterki przeżywającej w kółko te same wydarzenia. Próbuje ona oczywiście rozwiązać tą całą tajemnicę i dowiedzieć się o tym jak najwięcej i w tym będziemy jej towarzyszyć. Całość jest utrzymana w dość luźnym, komediowym klimacie, co dobrze współgra z główną bohaterką i aktorką, którą się w nią wcieliła. Russian Doll również znajdziecie na Netflixie. Good Place, czyli jeden z bardziej pozytywnie wesołych seriali, jakie kiedykolwiek widziałem. Nie jest to może produkcja pokroju najpopularniejszych sitcomów, ale idealnie nadaje się na kaca po jednym z nich. Obserwujemy tutaj losy bohaterki, a później już bohaterów, którzy trafili do nieba, które aż tak bardzo nie różni się od tego, co widzimy na ziemi. No może poza tym, że dostajemy tam wszystko, czego zapragniemy, a tamtejsza Siri jest żywą postacią, albo raczej sztuczną inteligencją, która odpowie nam na wszystkie nurtujące nas pytania. Jednak szybko okazuje się, że nie wszystko jest takie idealne, a cała historia komplikuje się w kierunku, na który ciężko wpaść samemu.
Co prawda serial miewa później nieco nudniejsze i trochę powtarzalne odcinki, jednak i tak jest godny polecenia, w ramach wesołej odskoczni z fajnymi postaciami. Cztery sezony znajdziecie po raz kolejny na Netflixie. Mindhunter. Odchodzimy na chwilę od wesołych seriali, bo Mindhunter skupia się na profilowaniu seryjnych morderców przez dwójkę naszych bohaterów. Tak też jest to nieco cięższa i poważniejsza pozycja, co nie zmienia faktu, że równie ciekawa. Bazuje ona na prawdziwych nagraniach z prawdziwych przesłuchań, a świetnie odegrane role sprawiają, że w zasadzie ma się wrażenie oglądania prawdziwych wydarzeń. I chyba cała moc tego serialu polega właśnie na wejściu w umysł mordercy i przekonaniu się, co nim tak naprawdę kieruje. A odpowiedzi bardzo często są zaskakujące. Póki co dwa sezony dostępne są aktualnie na Netflixie. Sex Education. Wampiry i seriale tak zwane młodzieżowe są u mnie raczej w tym samym worku, do którego prawie nigdy nie zaglądam. Jednak tak jak w pierwszym przypadku, tak i w tym zdarzają się pojedyncze wyjątki. Jest to pogodny, raczej komediowy serial, jednak miewa też poważniejsze momenty, no i skupia się na często poważnych, tytułowych tematach. Gdzieś kiedyś porównałem obsadę Sex Education do obsady z The Office i myślę, że nadal jest to dobre określenie, bo wiele ról jest tutaj odegranych na tyle dobrze, że mamy wrażenie, że obserwujemy prawdziwe postacie, które zmierzają się z własnymi problemami. Jedyne, co uznałbym tutaj za minus, to zakończenia każdego z dwóch sezonów, które zajeżdżają typowymi zagrywkami z komedii romantycznych, co można by było zapewne łatwo wyeliminować. Tak czy inaczej, bardzo polecam, znowu na Netflixie. I tym wesołym serialem kończymy dzisiejszy odcinek. Dajcie koniecznie znać w komentarzach, czy udało mi się was przekonać do któregoś z tytułów, no i co wy nadrabiacie teraz w te wakacje. Pamiętajcie też o zostawieniu oceny pod spodem i subskrypcji kanału, żeby nie przegapić kolejnych filmów, które się tutaj pojawią. Dzięki wielkie za oglądanie, życzę wam miłego tygodnia, no i do zobaczenia już niedługo w kolejnym odcinku. Prawdopodobnie.